Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, na pierwszym odcinku serii składania komara dwa trzy pięć dwa. E, kilka słów o komarku. Komarek został oddany do malowania proszkowego. Przed malowaniem zostały wykonane poprawy blacharnicze, zostały poprawione spawy fabryki. Jeśli chodzi o przednie zawieszenie, wcześniej przy komarku było nieoryginalne, bodajże było od Ogara. Zostało zakupione oryginalne zawieszenie do tego komarka, aczkolwiek jest ono nowszego typu. Została wymieniona blacha siedzenia na blachę nowej produkcji. Jest ona zrobiona z blachy znacznie grubszej. Komarek jest bez papierów. Z racji tego, że komarek jest bez papierów, zostały wykonane delikatne poprawy fabryki, ale to dowiecie się w przyszłych odcinkach. Został zakupiony pełny komplet śrub z nierdzewki i wiele innych rzeczy. Do zobaczenia w następnych odcinkach.